No to jest taki zespół Gwiazdy, który, który właśnie psuje krew bardzo tym mocniejszym drużynom. Tak było w meczu z Eurobusem, gdzie dwie minuty przed końcem był remis, tak było z, z, z Lubawie, gdzie przegrali dopiero w końcówce pięć cztery i, i dzisiaj spodziewamy się bardzo ciężkiego meczu, bo, bo mówię, taktyka gry Gwiazdy i taki, to, że nie mają nic do stracenia w takich meczach, e, powoduje, że te mecze tak wyglądają.
Jaką właśnie strategię szykuje trener na Rudę Śląską?
Oj, musimy odrobić lekcję z meczu z Wemetem, bo tam też mieliśmy właśnie podobną strategię. Myślę, że, bo to też nigdy nie wiadomo, jaką, jaką taktykę przyjmie trener gości, ale myślę, że staną w niskiej bronie i będą bardzo szybko przechodzić do szybkiego ataku poprzez grę bramkarza, poprzez wyrzuty i tu musimy bardzo być ostrożni, żeby nie tracić pił-, piłki na połowie przeciwnika i bardzo szybko organizować się w przejściu z ataku do obrony. To będzie klucz do tego, żeby, żeby ten mecz wygrać. No i oczywiście być skuteczniejszym, bo dalej nasza skuteczność poza meczem z Dremanem nas po prostu zawodzi i musimy złapać taki rytm strzelania bramek.
Na początku sezonu pytałem trenera, czy zawodnicy są zgrani i jak teraz, po dwóch prawie miesiącach, czy nowi zawodnicy są zaklimatyzowani w zespole?
A to klimatyzacja, zgranie to są dwie różne rzeczy. Zaklimatyzowani są od samego początku, a zgranie tak, z każdym meczem na pewno w wielu elementach gry wygląda to lepiej. A to też zależy od specyfiki zawodników. Są zawodnicy, którzy po dwóch, trzech, czterech meczach już, już jakby łapią rytm, model gry, nie wiem, narzucony przeze mnie, czy, czy taki, który już preferujemy, a są zawodnicy, którzy po prostu potrzebują na to więcej czasu i, i tak jest też w tym roku, że są zawodnicy, którzy już to załapali, a są zawodnicy, którzy jeszcze, jeszcze tego nie zrobili i będziemy cierpliwie nad tym pracować.
Czy po tych kilku kolejkach czujecie się pewnie już w Ekstraklasie?
Jest to ciężki temat, szczególnie w ostatnim okresie, gdzie dopadły nas plaga kontuzji, gdzie na piętnastu zawodników do pola mamy tak naprawdę siedmiu w pełni zdrowych. No staramy się otrzaskać jak najszybciej tylko się da, bo wiadomo, że sezon jest długi, ale te mecze, mecz za meczem są ciężkie do, ciężkie do przyswojenia się w lidze, szczególnie, że mieliśmy naprawdę ciężkie mecze za nami i tak naprawdę taka realna weryfikacja naszych działań będzie dopiero w, w przyszłych meczach.
Czy będzie to trudne spotkanie z Lesznem?
No zdecydowanie. Ja uważam, że Leszno to jest aktualnie top cztery u nas w, w Ekstraklasie. Szczególnie zwracając jeszcze uwagę na te nasze kontuzje, które są, no niestety nas nie, Nie opuszczają i będziemy się musieli na pewno wspiąć na wyżyny, żeby tutaj dobry wynik wyciągnąć, ale nie ukrywam, że przyjechaliśmy tu po trzy punkty.
Jaka jest strategia trenera na ten mecz?
Konsekwentna realizacja celów po, po dobrej analizie oraz skuteczna gra w defensywie. No to będzie na pewno klucz do dzisiejszego, do dzisiejszej wygranej, czy do jakiegokolwiek, jakiejkolwiek zdobyczy punktowej. No i stawiam tutaj też na indywidualności, takich jak Facundo Setti czy, czy Dani Pineda.